U M K T V i samorząd. A, dobra, wszystko wiem.
Wojciech trochę nam się zagubił tutaj w czasoprzestrzeni, ale już wraca na ziemię.
Za dużo na- naoglądałem się Interstellara.
A, no widzisz.
Aż wylałem na siebie piwo.
O, no to był faul, to był ewidentny faul.
To był fa... Ej, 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 panowie!
Ej, chwila, moment.
Panowie, naprawdę? No kuźwa, no gramy przecież dla zabawy, no ej.
Bez jaj. To, że ma różową, to, że ma różową koszulkę, nie znaczy, że można go bić.
Dobra, można...
Trochę tolerancji, damski bokser.
Damski bokser!
<laughs> Aj, no i troszeczkę za wysoko. Mogło się to skończyć golem.
Nerwy go poniosły, no.
Poniosły nerwy.
Poniosły nerwy.
Tak to bywa, tak to właśnie wygląda na meczu w błocie.
Ekskluzywny wywiad z członkiem samorządu doktorantów. Mój drogi, jak masz na imię?
Łukasz Niewiara.
Łukaszu Niewiara, powiedz mi, jak granie tegoroczne? Czy to jest twój pierwszy turniej?
Nie, już trzeci z rzędu, także nalajcie. Jestem doświadczonym graczem.
Ależ to było dramatyczne wybicie.
Bardzo dobrze.
Przepraszam, że przerwę mam wywiad, ale tutaj co się dzieje na boisku to...
No bo... Ej, no mi się tutaj w publicystykę nie mieszaj, proszę cię.
Dobrze, proszę, kontynuujcie.
Mój drogi Łukaszu, powiedz mi kilka słów odnośnie twoich butów. Powiedz mi, ile taki sztuk obuwia kosztuje?
Z tego co pamiętam, około osiemnaście okrągłych złotych z rynku niedaleko mojego wydziału. Bardzo solidna firma. Gram już trzeci sezon.
Trzeci sezon w butach tak zwanych uwierz w marzenia. Eee, koniec końców osiemnaście złotych wystarczy, żeby ruszyć na boisko i nawet nie poharatać sobie stóp. Także jeżeli są chętni, którzy chcieliby się sprawdzić na tym przepięknym kawałku boiska, jest tylko jeden sposób, żeby to zrobić. Trzeba po prostu na nie wejść. A coś mi się wydaje, mój drogi kolego w okularach, który częstował mnie napojem wysokoprocentowym. Mój drogi stojący na linii, halo, mówię do ciebie.
Janusz, Janusz!
Janusz!
Odezwij się!
Janusz, twoja koleżanka jest za czysta. Do, do something with it. Dawaj salto, salto! Salto w błoto! W błoto salto!
Janusz, wywróć łysinę!
Wygląda na to, że na wietrze zmniejsza się <laughs> powierzchnia boiska, ale nie zrażamy się.
Klasyka gatunku.
Nie mogło zabraknąć.
<laughs> Wojciech, liczymy na solówkę twoją.
Deep in my heart there's a fire burning hot.
Daj mi akcent.
Deep in my heart there's desire for a star. I'm dying in emotion. It's my world in fantasy.
And
I'm living in my, living in my dreams.
I wszyscy razem! You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul.
I'll be holding you forever. Stay with
I wszyscy łapiemy się za jaja i wysokim falsetem. You're my heart, you're my soul. You're my heart, you're my soul.
Janusz próbował jaskółkę chyba zrobić.
Czarny sztylet?
Czarny sztylet, ale chyba sztyletem zarył w dno i nie wyszła mu jaskółka.
Dupa zbyta. Swoją drogą polecamy zwrócić uwagę na to, co się dzieje po naszej prawej stronie. Kobieta o pięknych pośladkach została wrzucona do błota. Pozdrawiamy i polecamy zwrócić na nie uwagę, bo jest na co.
Let's close the door and believe my burning heart. Feeling alright, come on, open up your heart. I'll keep the candles burning, let your body melt in mine. I'm living in my, living
In my dreams. Paneczek! You're my heart, you're My soul.
I keep the coś tam, coś tam, where I go.
You're my heart, you're my soul.
No, czy ja dobrze widzę, że tymczasem zaczęła się druga połowa tego spotkania? Tak? Tak! Kibice potwierdzają, zaczęła się druga połowa tego emocjonującego meczu między samorządem a U M K T V. Pozytywnie, no jest to.
Kontynuujemy funkową playlistę. Polecamy machać pupą. Na przykład tobie polecam. Moja droga, tutaj przechodzisz, tak, machaj pupą dla mnie. Dawaj, myk, oto! O to chodzi! Oto, pokaż, jak się macha pupą, pupa. Dawaj, oto! Woo! Ja się dołączam.
Wojciech, shake it, baby! Au! Wojtuś, wiesz co? Ja ci stawiam browar, jak na gołych pośladach przejedziesz się po błocie. Dobra, dwa browary.
Powiem ci tak, ósemka papieru nie podetrze tego potem. Nie ma szans. Także sam sobie tego nie, nie funduję. Słuchajcie, pytanie do publiki, ile jest? zero zero? Ile jest? Robert, ile jest? Nie masz pojęcia. My również.
Czyli nie, nie tylko komentatorzy nie uważali na ten mecz.
Coś mi się wydaje, że sam sędzia nie wie, ile jest. I o to chodzi właśnie w turniejach w błocie.
Przyznaję, że jest bezbramkowy remis. Ale za chwilę może się to zmienić, bo tam jest gorąco pod bramką samorządu.
Uwaga, ale jest kontra! I Dzida, laga. I uwaga, co na to U M K T V?
Ja bym chciał tylko przypomnieć, że należy zająć się tymi zawodnikami, którzy są zbyt czyści. Pomimo bezbramkowego remisu trzeba jednak się trochę uwalić, także proszę to zrobić. Jakby co, Dominik może pomóc w pobrudzeniu się. Myślę, że pomożesz tamtej koleżance się ubrudzić? Powiedz. Tam, tam z kitą, tamta w leginsach. Zajmiesz się nią? To jest cygan? Zajm- zajmij się nią. Ruszaj. Ruszaj, naprawdę. Rób to. Dobrze. Moi drodzy, w tym momencie małe uatrakcyjnienie meczu. Proszę ją złapać, wykorzystać, wrzucić. A najlepiej do błota wrzucić. Robert Lewandowski wie, za co złapać. Bardzo dobrze. I myk!
I trójkącik, trójkącik w błocie.
Gratka w błotku. Nie no proszę jeszcze, ona jest za czysta trochę. Proszę się nią zająć. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, moi drodzy.
Ciekawe, czy mama ma persil.
Piękna obywatelska postawa. Piękna obywatelska postawa, naprawdę. I oczywiście nie kto inny jak Robert Lewy Lewandowski zajął się tym i on, moim zdaniem, jest gol nawet.
Gol! Gol!
Gol dla U M K T V. Oszalałem.
Gratulujemy regionalnym mediom. To co, jeden do zera, tak? Rozumiem.
jeden do zera. A ile do końca?
jeden do zera dla U M K T V.
Kamilek, pokaż mi na palcach, ile do końca. Cygan, ile do końca na palcach? Tyle?
Ca- cała jedna minuta.
Dobra. Do końca jedna minuta, moi drodzy.
Jedna minuta, ale w ciągu tej jednej minuty może się jeszcze wiele zmienić.
W ciągu minuty można wiele zrobić.
Ze trzy razy. Przepraszam.
Współczuję.
Kurde, miałem nie mówić.
A teraz funk z naszej pięknej Rzeczpospolitej, czyli teraperzy, zwani również traperami z Nadwisły i Erodisco. Nie pytaj, tylko tulaj, kochany.
Kiedy z tobą tańczę, serce jak młot puka.
Dobrze tańczyć disco to prawdziwa sztuka.
Proszę Państwa, liczymy na wyrównanie, bo chcielibyśmy zobaczyć karne.
Ja mam
Będą karne?
Chcemy karne! Chcemy karne!
Psiknął.
Sędzia sprayem posikał po butach zawodników.
Uwaga.
Centra i... Aj, no, co się tam będzie działo teraz? Aj, nie, nie, nie.
Niestety.
Nic z tego nie wyjdzie.
Out.
Miłosnej sprawy słodki kęs.
miłosnej sprawy słodki kęs.
Kiedy z tobą tańczę, moje ciało płonie.
Ja przy ciepłym ciałku ogrzać.
Łukaszek, podejdź do mnie tutaj. Łukaszek, Łukaszek, podejdź do mnie na chwilę.
To mnie cieszy.
Mnie cieszą te rzeczy, gdy ktoś ze mną grzeszy.
U M K T V kontratakuje, biegnie jako szalony, strzela, ale nie!
Na linii stoi zawodniczka.
Niestety, nie wyszło.
Czerwone spodenki. Ona gra dla U M K T V. Jest Roberta, no.
Miłosnej sprawy słodki kęs.
Miłosnej sprawy słodki kęs.
Szumią jodły na gór szczycie. Kocham disco ponad życie. Pamiętajcie, że do naszego tutaj latającego studia można zgłaszać swoje typy. Mamy tutaj płatnych błot, błotniarzy. Oni są w stanie wrzucić do błota każdą panią. Tylko czekamy na wasze zlecenia. Czekamy na wasze zlecenia, jesteśmy w stanie to załatwić.
Ja tam wolę tańczyć, mnie myślenie.
I już mówię wam, że kolejną osobą, która wyląduje w błocie, będzie...
Przestań ściemniać ma.
Tak, tak, tak. Koleżanka w czerwonych spodenkach, niech ma się na baczności, ponieważ jest następna. Aha. To ty. To ty.
Miłosnej sprawy słodki kęs.
Druga bramka dla U M K T V. Coś mi się wydaje, że już wiemy, jaki będzie finał. Ale póki finał, jeszcze będzie mecz o trzecie miejsce. A zanim mecz o trzecie miejsce, to będzie festiwal błota. Niech każda dziewczyna ma się na baczności, bo i tak nie ma takiej, którą by przeznaczenie nie minęło. Każda w błocie wyląduje. Zaczynając od koleżanki w czerwonych spodenkach. Ona jest na boisku, dawaj panowie. Ruszajcie. Już, panowie wstają. Panowie wstają. Bardzo dobrze. I myk! I myk! Żadna nie jest bezpieczna. Dziewczyny ucie... Oj, pięknie! Woo! Pięknie, naprawdę jestem pod szczerym wrażeniem. Moi drodzy, zapraszam tutaj koleżankę, która została wrzucona w błoto do naszego stanowiska komentatorskiego. Zapraszamy, moja droga, śmiało.
Wojciech, zobacz, co się dzieje. Kolejna ofiara meczu w błocie.
Bardzo dobrze!
Kolejna niewinna ofiara.
Bardzo dobrze!
Po drodze buty zgubiła.
Bardzo dobrze!
A i wylądowała.
Proszę do błota!
I Alina, Alina wylądowała w błocie.
Chodź tu, moja droga, powiedz mi. Chodź tu na kolano, powiedz mi, jak to jest... No śmiało, pewnie, że tak. Powiedz mi, jak to jest wylądować w błocie?
Jest mokro.
Jest mok, a ciepło?
Tak, tak.
Liczyłaś na to, że granie ujdzie ci na sucho? Padumc.
Podobno tak, liczyłam na to, to.
No i trochę się przeliczyłaś, no niestety. Moi drodzy. A I C Q M K T V? Nie. Dobrze. Moi drodzy, już wiemy, jak będą wyglądały finały. To nie jest zapisane, dobrze. Więc proszę mi zapisać i dopiero przeczytam. Idziesz?